Szanowni Państwo, jest energia. Jest energia, to będzie 14 września, edycja naszej audycji. W tej audycji powracam do mojego ulubionego tematu, rafineria PCK. I tu majątek Rosnieftu, który został teraz o dziwo podzielony na pół. I połowa majątku Rosnieftu w Niemczech, nie mam tu na myśli ich kont, bo to nie wiemy, bo tam z pewnością nic nie prysło. Raczej przybyło, ale wartość ich udziałów w niemieckich rafineriach prysła o połowę. Prysła po prostu. One są szacowane teraz o połowę niżej niż jeszcze w 2023 roku. Wyobraźcie sobie Państwo, co się tu stało. A mówimy o udziałach, bo Rosnieft Deutschland to jest ta spółka, którą stworzył Rosnieft rosyjski w Niemczech. Ma udziały w trzech niemieckich rafineriach. To jest rafineria Bayern Oil. Chyba z tej całej paczki możliwe, że obecnie jeszcze na plusie tu, chociaż niczego już właśnie w tym sektorze paliwowym, petrochemicznym nie możemy być pewni. Sytuacja jest tam bardzo zła. Więc mają udziały, ale mówimy w przypadku Bayern Oil o udziałach mniejszościowych. Tam nie ma mowy o jakichś takich, że tam większościowych, że oni by mieli cokolwiek do powiedzenia. <laughs> Nie, nie. Tam są tylko po prostu jedną z wielu firm. W przypadku Bayern Oil w Bawarii nie jest problemem dostawa ropy, bo wystarczająco dużo ropy może docierać na przykład drogą południową. Podobna sytuacja w Karlsruhe, gdzie Rosnieft także mniejszościowy, mówimy tutaj o 25-28%, więc jest znaczącym, ale nie decydującym udziałowcem. To jest ważne. W największej niemieckiej rafinerii Miro w Karlsruhe. I jedna i druga rafineria są względnie dobrze rozwinięte, nie mają większych problemów z dostawami, bo tu no, Miro czasem kuleje, bo tu ropa jest także dostarczana drogą rzeczną przez Ren. Są tam różne problemy i to nie dotyczy tylko ropy, ale także innych surowców. Tam bywają wąskie gardła, ale nie przesadzajmy. Generalnie ta rafineria ma wiele plusów, jej położenie geograficzne jest interesujące, przecież oczywiście położenie przy bliskich centrach przemysłu petrochemii sprzyja, oczywiście.
Tak, podobnie właśnie w Bawarii. Najbardziej problematyczne jest w tym przypadku oczywiście PCK Schwedt. Tam udziały Rosnieftu to są udziały większościowe. To jest ponad 54%. Więc są decydentem, właściwie większościowo chodzi o nich. Skład innych udziałowców jest bardzo ciekawy, bo mamy Shell. Shell, który posiada tam udziały wielkości 37,5 od lat. Shell mówi, że chce się z tym czarnym, kopcącym czymś rozstać, że chce te udziały sprzedać, bo to jest takie złe dla klimatu. Ponieważ PCK Schwedt, jak już wielokrotnie tutaj mówiłam, jest najbrudniejszą, najgorszą dla klimatu, najgorszą dla otoczenia rafinerią tego regionu. Tak, bardzo zły dla klimatu i dla ochrony środowiska zakład. Czerpią swoją energię do produkcji, czerpią z takiej elektrowni, pożal się Boże, stara jak świat i ona kopci, ponieważ pali czym? Odpadami ropy. Słuchajcie, odpadami z tej rafinerii tam to spalają i robią z tego energię, więc coś okrutnego. Nadal ani nie chcą zakupić energii z zewnątrz, bo to też byłoby możliwe, lub taki jak stosuje to większość rafinerii i dawno to już zrobiła, to jest po prostu, żeby zbudować u siebie tam, to jest wielki teren, ta PCK Schwedt, oni mają możliwości tam lokalizacyjne przecież, zbudować sobie elektrownię gazową, która by była na przykład w przypadku właśnie też tej tutaj bardzo kontrowersyjnych emisji dwutlenku siarki. Bo tu <laughs> Land Brandenburgia udziela im specpozwolenia na trucie środowiska. Tym samym trucie Polski, ponieważ ta rafineria jest położona 10 km od naszej granicy. Dobrze. I tu Rosjanie są udziałowcem większościowym. Ale jaka jest sytuacja prawna? Nie całkiem jasna. Ponieważ już jesienią, po raz pierwszy, to się stało 10 września 2022 roku, niemieckie państwo nałożyło na te udziały właśnie spółki Rosnieft Deutschland zarząd komisaryczny. W przypadku udziałów w Miro i w Bayern Oil. Nie odgrywa to roli, no bo są jednym z wielu. Na to właściwie, wiecie co, opinia publiczna też za mało na to patrzy. Ja się przyjrzałam tym Bayern Oil i widziałam takie pewne niejasności, ale one były raczej obecne w 2018 roku. Tak, tam doszło do emisyjnych problemów, tam było parę takich właśnie trudności, no ale potem się jakoś się wzięli w garść. W PCK <laughs> nikt się nie bierze w garść, jest naprawdę po prostu źle. Ale państwo cały czas pomaga. To PCK ma naprawdę wszędzie fory. No wiadomo, w tym regionie jest to jedyny jeszcze zakład jakiś większy. I w księgowości występują te udziały w ten sposób, że oczywiście, że one mają, także ta firma, ten Rosnieft Deutschland ma oczywiście też konta bankowe w Niemczech. I w ostatnich latach no, ta firma generowała też po prostu zyski. I te pieniądze na tych kontach są. Mniej więcej rok temu szacowany był majątek na tych kontach na 7 miliardów. Słuchajcie, na 7 miliardów euro był szacowany ten majątek na tych kontach. Warunkiem tego nadzoru komisarycznego, którym objęte są udziały w rafineriach, jest ten, że pieniądze nie mogą być przelewane do Moskwy, znaczy do tego głównego właściciela w Rosji, Rosnieft. Więc one zostają na tych niemieckich kontach. Ciekawe, jak to się odbija w odsetkach, takie sumki. No tak, ale mamy artykuł w Münchner Merkur. Super ciekawy. I tam Münchner Merkur, taki dziennik monachijski, ma dostęp do tajnych akt Rothschilda. Jak to możliwe, nie wiemy. Typowy przeciek. Moim zdaniem tak się stało. Może Rothschild chciał, żebyśmy to wiedzieli. Nie wiem. Dobrze. I tam jest tajny raport. I raport mówi o tym, że mamy drastyczną utratę wartości Rosnieftu w Niemczech. Z 2 miliardów spadli w dół.
No więc tu mamy to, że Politico pisze, że w 2023 udziały Rosnieftu były łącznie warte mniej więcej 2 miliardy euro. To znaczy, to był drugi rok z rzędu, jak zrobiono to ten zarząd komisaryczny. Tak? Więc już pod zarządem niemieckiego rządu. Ten zarząd komisaryczny jest przedłużany co pół roku. Policzmy krótko, ile razy już został przedłużony. Więc wszedł w życie we wrześniu 2022, marzec 23, wrzesień 23, marzec 24, wrzesień 24, marzec 25 i teraz od 10 września 6 razy przedłużone. Dalej, prolongowane, prolongowane. Mi się wydaje, że tak długo, aż Rosja będzie znowu mogła tu pełną gębą znowu działać i sobie gospodarować. Niemcy to w sprytny sposób im po prostu umożliwiają. Taka jest moja ocena, ale widocznie ma to swoją cenę. <laughs> Jeszcze 2 lata temu mowa była o 2 miliardach i teraz mówimy już tylko o jakichś kwotach na skalę paruset milionów. Nie no, więcej tam, ale już nie miliarda. To znaczy więcej niż połowa prysnęła. Oczywiście, że dotyczy to po prostu tej niejasnej sytuacji w rafinerii PCK. Rosnieft na rynkach międzynarodowych cały czas mówi, że stara się sprzedać udziały akurat w rafinerii PCK. To są wszystko wymysły. Uwierzcie mi, tam nie ma kandydatów, którzy są chętni na to brudne coś. Ze Schwedt jest taki problem. Wiadomo jest, że oni mogą tylko działać, jak dostają rosyjską ropę. A jeszcze przez dobre parę lat nie będzie rosyjskiej ropy. I wiadomo, że to ma swoją cenę, te zdobywanie tych wszystkich specpozwoleń. Nie i jakby konkurencyjność na tym terenie wschodnich Niemiec no też nie jest taka naj-naj, bo przecież na południe od Berlina położona jest Leuna. Leuna jest nawet większa od PCK. Wiecie co? Źli ludzie mówią, że ta PCK to właściwie utrzymuje się przez nas. Że zachodnia Polska tam kupuje paliwa.
Jakby tak było, to grrr, grrr. I wcale też nie jest to całkiem prawdą, że Berlin by stanął, jakby stanęła rafineria PCK. Wcale nie. Wcale by nie stanął. Do rafinerii PCK teraz dociera taka farbowana ropa, deklarowana jako kazachska, to jest tak. <laughs> Przez te rosyjskie ropociągi przecież wiemy, co płynie. <laughs> Doskonale wiemy. Za jeszcze innych czasów, za jeszcze innych rządów w Polsce przeprowadzano wzdłuż Drużby oficjalne kontrole tej ropy, która płynie przez Drużbę, znaczy przez całą Polskę właściwie w kierunku Schwedt. I opublikowane było, jaka to ona jest, chemiczny skład ma, to po prostu <laughs> aż ja musiało, <laughs> nie trzeba było tłumaczyć, jaki jest jej kolor. Tak. No ale pod tą kazachską metką się tam coś podpina, mniej więcej 2 miliony ton. Obecnie jest to może 1/4. Milion przecinek pięć idzie przez dostawy z naszego naftoportu gdańskiego, reszta przez port, też naftoport w Rostock. No i te wszystkie kierunki, to ściąganie czyni tą ropę oczywiście drogą. Po pierwsze, no i rynek zbytu teraz w momencie właśnie tych problemów, które są z obciążeniami tutaj klimatycznymi, rafineria dużo za to te przecież też ponosi koszty, te wszystkie eko-zielone koszty, jak i inne rafinerie. Większość niemieckich rafinerii ma szalone problemy. Nawet francuska Leuna, bo ona należy do Total Energies i ona nawet ma problemy. Ona ma problemy bardzo skomplikowane, bo na ich terenie Amerykanie się wycofują z taką instalacją krakerską, więc jeden z takich podsurowców, można powiedzieć, półproduktów tej rafinerii nie funkcjonuje. Te problemy ma wiele innych jeszcze rafinerii. Problem niemieckich rafinerii jest bardzo złożony. One są z jednej strony technologicznie zacofane, bo przez długi czas po prostu koncerny wyciskały z nich pieniądze, tak? I głosząc swoje zielone fubździu, nie chciały publicznie finansować inwestycji w rafinerię. Tak? Wolały, tak jak Shell, udawać przed opinią publiczną, że się pozbywają się złych dla klimatu zakładów. Nie, no ale Nic nie inwestując, tylko wyciągając zyski. W ostatnich latach z jednej strony gadały te swoje zielone bajki, a z drugiej strony generowały zyski. Ale taka formuła na pewnym etapie się nie sprawdza, bo te zakłady są już przestarzałe, powinny być poddane modernizacji. Taki przykład to jest na przykład PCK. PCK jest, co chodzi o to zacofanie technologiczne, oczywiście ekstremalnym przykładem, ale tym innym nie wiedzie się lepiej. Tam jest parę rafinerii w Niemczech, które najchętniej byłyby po prostu szukają, szukają, szukają w Zagłębiu Ruhry na przykład. Też Ruhr Oil szuka, szuka, szuka <laughs> kupca i nie może znaleźć. Shell, mi się zdaje, szuka kupca, ale nie chce go znaleźć. A te zaprzysiężenia, tak, Rosnieftu, że szuka jakiegoś kupca na swoje udziały, jak widzimy, które można teraz dostać nieomal za bezcen, tak, za pół ceny. I to jest ciekawe, bo co to oznacza dla innych? Jeśli wartość udziałów Rosnieftu w swoich rafineriach spadła o połowę, tak, to mówi to coś o strasznym kryzysie niemieckiej petrochemii, oczywiście o technologicznym złym stanie tych zakładów, że po prostu też na krótką metę nie będzie pieniędzy, żeby je dofinansować. Może ja nie wykluczam, że to wszystko jest po prostu też konsekwencją uszczelniania rynku, no i jednak tu w naszym regionie Europy faktycznego już braku surowca typu ropa z Rosji. Może to naprawdę prowadziło niegdyś, jeśli się cofniemy w czasie, do tego efektu, że w tych rafineriach zarabiało się dobre pieniądze. Przy jeszcze do niedawna sprzyjającej koniunkturze. Ale i jedno, i drugie prysło. To znaczy, że nie tylko te reszta tych udziałów w PCK, mówimy o 37,5 Shella, musimy rozmawiać o ponad 8 włoskiego Eni. Eni tak się urządził w tym PCK. Cicho sza, cicho sza. A też idzie farbowana ropa. Malutko, bo malutko, kropelkowo, ale bardzo im się podoba ten pomysł z tym Kazachstanem. Bardzo im się podoba. I też tam sobie robią swoje, ale nigdy o tym nie mówią. Nic, nie można się nic dowiedzieć tam od tego Eni. Nic, nic, nic.
To jest kwestia PCK, ale przecież jeśli tak bardzo wartości spadły udziały we wszystkich tych trzech rafineriach, tak? PCK, Miro i Bayern Oil, to przecież dotyczy także tych wszystkich innych udziałowców, całego łańcucha dostaw tych rafinerii, wszystkiego wokoło. To jest wszystko w bardzo złym stanie. Jeśli Państwo sobie przypominają, to przecież był taki wręcz takie SOS związków zawodowych branży chemicznej. Pamiętacie w Die Welt, to można przeczytać u nas na kanale, tam czasem właśnie takie screeny robię niemieckich artykułów i przecież tam ten związek zawodowy branży chemicznej krzyczy: nie róbcie nam tego, nie róbcie ETS 2, bo dojdzie do zamknięcia naszych zakładów. Wy zamykacie nasze zakłady tą polityką klimatyczną. Więc tu kryzys jest szalony. Mamy spadek wartości o połowę. Wiadomo, bo Rosnieft już <laughs> po raz szósty tak wsadzany jest w to pudełko zarządu komisaryjnego oczywiście, ale to obrazuje całokształt. Tu mamy oczywiście nakładające się problemy. Tego nie chcę kwestionować, bo tam jest parę problemów naraz, co nie znaczy, że te inne problemy znikają. One także są i one są w całej branży rafinaryjnej w Niemczech. Słuchajcie, ale jak to w Niemczech nie brakuje szaleństwa. I mamy tam panią starostę, panią z Chadecji, panią Karinę Dörk. I mamy tam z lewicy pana Krystiana Görke. Tak, to są moi ulubieńcy tam na miejscu. I ci państwo też mają pomysły. Niemcy są zawsze pełni różnych pomysłów. I oni mają pomysł na ratowanie akurat tej PCK. Nie wypowiadają się na temat tych innych rafinerii i tych problemów. Tam powstaje taki pomysł, <laughs> żeby te udziały, które dzisiaj należą do Rosnieft Deutschland, żeby je wykupił konsorcjum państwowe. I to by w ten skład tego konsorcjum, do tego konsorcjum należałoby, to znaczy to konsorcjum byłoby majątkiem, własnością rządu federalnego, landowego i właśnie tego powiatu. I <laughs> ta grupka miałaby uratować wszystko.
I wtedy też skończyłby się ten nijaki stan tego zarządu komisarycznego, bo to nie wiadomo, jak to nazwać. I to też jest takie ośmieszenie na rynkach globalnych, tak? Od 3 lat starają się o nowego właściciela i nikt nawet nie chce z nimi rozmawiać. To były wszystko kaczki prasowe, że tam ktoś się interesował, że Katarczycy przyjeżdżali, że z Kazachstanu byli jacyś tam. <laughs> Nie, oni po prostu byli dla zawarcia tam tych całych umów na ropę, tak, na metkę kazachską, bo o to tutaj raczej chodzi. Tylko ta meteczka. Bo te pieniądze z PCK, to znaczy płacenie za tą ropę idzie do Kazachstanu, ale wiadomo, że ropa przechodzi tymi rurami przez całą Rosję. No to nie będzie to przecież tak, że będzie tysiące kilometrów płynęła. To jest oczywista oczywistość. Ale oni nie byli tam na miejscu, żeby tą rafinerię, znaczy te udziały kupić. Już innych zainteresowanych nie było. Każdy wie, że wdepnąć tam to jest coś strasznego. A Shell tylko udaje, że chce sprzedać, bo Shell chce zarabiać w cieniu Rosnieftu. Fajna rzecz, to Rosnieft jest ten zły, co tak kopci tam i wszystko. To Rosnieft jest, ale w cieniu ich. Można świetnie zarabiać, cichutko, cichutko. Oficjalnie się mówi oczywiście o zielonej energii. Krótko do zielonej energii, tam jest obliczone, wiecie, żeby tą zakopconą, <laughs> straszną rafinerię przemienić w tak zwany, wiesz, green dream, tak? Zielone szczęście, jakieś tam e-fuels, czy wodór, czy coś tam z tego wykombinować. Słuchajcie, to jest oszacowane na 10 do 15 miliarda nakładów. To znaczy obecnie mniej więcej 12-15 razy tyle, ile są warte udziały Rosnieftu. Koszmar. Koszmar. Ale tu akurat Görke i Dirk uważają, że tylko państwo, tym samym no, niemiecki rząd, mógłby wyłożyć taką sumę i uczynić w Schwedt zielony cud. Cudów nie ma. My widzimy się w przyszłym tygodniu. Jest energia. Pa.